Dowiedziałem się, że występuję w programie pod tytułem Kultowe Wtorki, czyli w pewnym sensie muszę być kultowy, jeżeli zostałem zaproszony do czegoś takiego. Pojawiam się po to, żeby zaprosić na takie spotkania, które będą się odbywały w całej Polsce. Moje recitale kabaretowe. Będę jeździł po Polsce, śpiewał piosenki, mam nadzieję bawił publiczność. W różnych miastach zazwyczaj odnosił się do tego, gdzie jestem akurat i tworzył coś związanego z miejscem, w którym jestem. Na przykład przyjadę do Szczecina i w Szczecinie będę robił wersję szczecińską piosenki Miała matka syna, syna jedynego, a syn miał dziewczynę jak wały Chrobrego. Między innymi tą trasą spełnia się marzenie mojej babci, bo pamiętam, jak wiele lat temu rozmawialiśmy z babcią na temat tego, kim mam być, jak dorosnę, to babcia mi powiedziała, że nieważne kim będę, ważne, żebym w ciepłym pracował. A to będą raczej wszystko ogrzewane sale, te miejsca, w których będę występował. A bilety są dostępne na biletyna kropka p l.